Bóg widzi, czas ucieka, śmierć goni, wieczność czeka. Taka sentencja znajduje się na kaplicy cmentarnej w Szewnie. Szczególnie w pierwszych dniach listopada skłania do refleksji nad przemijającym życiem. Cmentarz parafialny w Szewnie to jedna z najstarszych nekropolii w powiecie ostrowieckim.
Akurat znajdujemy się w miejscu, gdzie krzyż, który jest za mną, on tutaj jest gwarantem początków tego cmentarza i na tym krzyżu jest napisana data tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty ósmy rok. I od tego czasu datowana jest właśnie początek tego miejsca, gdzie widzimy pochówki naszych bliskich zmarłych.
Na szewieńskim cmentarzu jest ponad cztery tysiące grobów. Spacerując po nekropolii w Szewnie można się natknąć na groby, w których spoczywają osoby zasłużone dla regionu. To właśnie na cmentarzu w Szewnie został pochowany lekarz zakładów ostrowieckich doktor Adam Wardyński, który jest patronem jednej z ostrowieckich ulic. Na szewieńskim cmentarzu spoczywa architekt Tadeusz Rekwirowicz, który zaprojektował kościół pod wezwaniem Najświętszego Serca Jezusowego w Ostrowcu.
Ponad sto grobów jest wpisanych do rejestru zabytków na tym cmentarzu.
Główna kaplica cmentarza to miejsce pochówku proboszczy parafii pod wezwaniem świętego Mikołaja w Szewnie. Na tylnej ścianie budynku umieszczone zostały płyty z nazwiskami kapłanów. Tuż obok pochowany jest ksiądz infułat Marcin Popiel, proboszcz miejscowej parafii. Na cmentarzu w Szewnie znajdują się groby żołnierzy z czasów drugiej wojny światowej czy uczestników wojny polsko-bolszewickiej. Opieką otoczone są mogiły powstańców z tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku.
Są groby zabytkowe, których już rodzin tak naprawdę nie ma i oczywiście tutaj parafia przejmuje wtedy obowiązek troszczenia się o te groby.
Z myślą o potrzebach cmentarza w Szewnie po raz kolejny zostanie zorganizowana kwesta. Przy wejściu do nekropolii parafianie będą zbierać do puszek.
Włącza się tutaj młodzież, która przygotowuje się do sakramentu bierzmowania, ale też i osoby, które są tutaj w różnych wspólnotach duszpasterskich w naszej parafii. I ta kwesta będzie miała miejsce pierwszego listopada, jeden dzień od godziny ósmej do godziny osiemnastej.
W poprzednich kwestach udało się zebrać ponad pięć tysięcy złotych.